Mamy już felgi. Zaraz będziemy montować. Tak to wygląda. Założyłem, założyłem na nie opony sto czterdzieści pięć na sześćdziesiąt. Troszkę się zrobił naciąg i rant wystaje, no ale chyba będzie dobrze. Ładnie się schowają w błotniki. Zabieramy się do roboty. Teraz będzie maluszek stał na białych. I co, będzie sztosik? Chyba siada dobrze. Obniżenie jest takie duże, także można będzie wszędzie wjechać. Dobra, zakładamy resztę. No i jest. Wszystkie cztery założone. Tak to wygląda. Myślę, że jeszcze trochę jak się przejadę zaraz, to troszeczkę jeszcze się ułoży, troszkę niżej auto będzie stało. Ale prześwity są wystarczające. O. Nie chodziło o jakąś, jakiegoś szuracza podwoziem, tylko żeby to tak delikatnie było obniżone. No i zaraz trzeba rundkę strzelić. I już.